Naszym gościem jest wiceprezes Prawicy Rzeczpospolitej Krzysztof Kawęcki. Czym jest dzisiejszy pogrzeb?
Myślę, że jest to wielkie zwycięstwo, zwycięstwo Polaków, bo jest to w zasadzie pierwszy taki pogrzeb, gdzie Rzeczpospolita oddaje hołd swojemu bohaterowi. Myślę, że wszystkim żołnierzom antykomunistycznego powstania, ale przede wszystkim jest to zwycięstwo tych działań oddolnych. I mi się wydaje, dlatego jest tak dużo ludzi. To jest akcja taka, powiedziałem, spontaniczna, a działanie Rzeczpospolitej, udział władz najwyższych państwa polskiego to jest jak gdyby ukoronowanie tego wieloletniego procesu przywracania do świadomości narodowej i historycznej tych właśnie działań niepodległościowych, antykomunistycznych, które podejmowali żołnierze wyklęci tak zwani.
Czy tak liczny udział przedstawicieli różnych środowisk świadczy o tym, że Polacy mają wspólną tożsamość historyczną, wspólną tożsamość narodową i to dzisiaj widać?
Wydaje mi się, że tak, że ta wspólna tożsamość narodowa, jak pan powiedział, łączy Polaków i chyba tutaj ten, powiedziałbym, kult żołnierzy wyklętych do tego się przyczynił. To można powiedzieć tak ponad podziałami. Oczywiście myślę o tutaj środowiskach patriotycznych, tylko zupełnie.
Naszych patriotycznych, które są z zasady skłócone i podzielone, ale tutaj jesteśmy razem.
Tak. Tak, no to widzimy różne grupy narodowe, Obóz Wielkiej Polski, ONR, środowiska inne prawicowe.
Narodowcy RP Kowalskiego.
Też oczywiście, także różne grupy kibiców Cracovii widziałem, Śląska oczywiście Wrocław, Warszawskiej Legii, Polonii Warszawa, a zatem no
Czyli można powiedzieć, że dzisiejszy dzień podnosi nas na duchu. I jest to piękny prognostyk.
absolutnie tak. Myślę, że na to czekaliśmy. To jest absolutnie było potrzebne, konieczne. Ten udział jednak, no nie wiem, nie chcę tutaj szacować, bo nie chcę się pomylić, trudno mi ocenić, ale
Ale spokojnie dziesiątki tysięcy ludzi są.
tak sądzę, tak. Dziesiątki tysięcy ludzi, natomiast chyba wszyscy, którzy w tym uczestniczą, w tym pogrzebie, też doświadczają takiej jakiejś, powiedziałbym, powagi, takiej odpowiedzialności. Chciałem powiedzieć też, że chyba te uroczystości zostały dobrze zorganizowane. Dla mnie na przykład bardzo to dobre wrażenie zrobiło to, że na początku szły grupy rekonstrukcyjne. Ci ludzie też sobie zasłużyli na to, bo przecież oni, to jest ich życie. Także no, <laughs> na pewno również udział kolegów ze służby porządkowej z Marszu Niepodległości, którzy tutaj byli i w dużym stopniu dzięki nim chyba to wyglądało tak sprawnie, tak.
Bardzo sprawnie to wszystko pilnują.
Natomiast widziałem, no Straż Miejska tam gdzieś była, że tak powiem, do zadań takich, jakich naprawdę powinna wypełniać, a więc gdzieś tam zupełnie porządkowych, drugorzędnych. I wydaje mi się, to było też bardzo dobre pociągnięcie ze strony organizatorów.
Ja powiem, że mnie niezwykle zachwyciło to, że Nie byliśmy odcięci od tych uroczystości, bo Dzień Żołnierzy Wyklętych za płotkami było to bardzo smutne. Dzisiaj po prostu wszyscy byli dopuszczeni. Można było prezydenta zobaczyć nie z odległości 2 kilometrów, tylko tak z odległości ręki. Bardzo dziękujemy.
Bardzo dobrze pan to zauważył, bo rzeczywiście to też chciałem dodać, ten trzeci element, bardzo ważny, tak.
Dobrze. Dziękujemy bardzo. Właśnie mija nas transparent kibiców Śląska Wrocław. Są z nami.